On jest u Pawła Czerwińskiego w Miejsku Trasie, wiesz?
Znajdujemy się w stanowisku kierowania Komendy Miejskiej Policji w Słupsku. To jest to miejsce, w którym policjanci decydują o, o losach naszych obywateli. Tutaj też pokrzywdzone osoby dzwonią do policjantów z prośbą o pomoc. Dlatego tak ważne jest, żeby to miejsce było jak najbardziej komfortowe, także z punktu widzenia pracy policjantów. Pomieszczenie to zostało wyremontowane kilka lat temu, natomiast nie przewidziano tego, że być może swoim kształtem może powodować hałas, wzbudzać dźwięk, który tutaj de facto zamiast pomagać w pracy, utrudnia pracę policjantom. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tutaj dzwoni setka telefonów dziennie do, do policjantów. Policjanci rozmawiają także przez stacje radiowe, więc ten dźwięk tu się wzbudza. No i chcąc jakby wyjść, poprawić ten stan rzeczy, który tutaj jest, tu policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Słupsku szukali sposobu, w jaki sposób to pomieszczenie doprowadzić do takiego stanu, żeby ten dźwięk był krótki, żeby ten dźwięk nie przeszkadzał w pracy. Sprowadziliśmy studenta Akademii Muzycznej z Gdańska, który w tym pomieszczeniu przeprowadził badania, które potwierdziły faktycznie, że efekt akustyczny w tym pomieszczeniu jest za duży, dlatego też szukaliśmy materiałów, które by wytłumiły to pomieszczenie. W tej chwili mamy tutaj, za moimi plecami znajdują się ustroje akustyczne, tak to się fachowo nazywa, to są pianki, które znajdują się na tych ścianach, one są przyklejone specjalnym klejem. Te pianki mają specjalne właściwości dźwiękochłonne, co powoduje taki krótki dźwięk, mówiąc trywialnie. Tego typu gąbki zdecydowanie poprawiają tutaj jakość rozmów dyżurnych. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tak jak powiedziałem, setki telefonów tutaj dzwonią, policjanci rozmawiają z osobami pokrzywdzonymi. No i chcąc podjąć odpowiednią decyzję, ta rozmowa musi być zrównoważona, a przede wszystkim przeprowadzona w, w, w granicach dużego komfortu, także psychicznego policjantów, którzy rozmawiają z tymi osobami.
Rafał Tomasz? Rafał Tomasz? Który wypadek badania,
Chciałbym podziękować przy okazji tutaj naszym przyjaciołom, którzy, którzy pomogli w sfinansowaniu tego typu ustrojów akustycznych.
ma sens.
Dyrekcja Lasów Państwowych ze Szczecinka przekazała na ten cel środki.
No, telegram, telegram już do
Te środki zostały spożytkowane bardzo, bardzo efektywnie. W tej chwili zarówno policjanci chwalą sobie wykorzystanie tych urządzeń, a także my chcielibyśmy tutaj pochwalić się, że na pewno nasza dyżurka w Komendzie Miejskiej Policji w Słupsku jest jedyną taką dyżurką w Polsce, która posiada tego typu ustroje akustyczne.
Dokładnie, dokładnie. To nie zejdziemy. Ja poproszę, żeby
Żeby było ciekawie, wspomnę tylko, że firma, która produkowała i sprzedała nam te urządzenia, te, te gąbki, jest to firma, która obsługuje największe firmy zajmujące się telemarketingiem w Europie.
Dobra, super. To zerknij, zerknij do mnie później rodzinę kanał